Interesujące. W ciągu ostatnich dziesięciu lat Bitcoin przyniósł średnio, uwaga, sto trzydzieści dziewięć procent rocznie. W ciągu pięciu lat osiemdziesiąt dwa procent, a w ciągu trzech lat sześćdziesiąt trzy procent rocznie. Żadne inne aktywo nawet nie zbliża się do takich wyników. Zastanów się nad tym, jeżeli nawet część tych dziewięciu bilionów dolarów zostanie przekierowana do Bitcoina, to rynek może, kochani, eksplodować. Zróbmy prostą matematykę. Jeżeli tylko jeden procent z tych dziewięciu bilionów dolarów przepłynie do alternatywnych aktywów, no to mówimy o dziewięćdziesięciu miliardach dolarów. A jeżeli dziesięć procent, to już jest prawie dziewięćset miliardów dolarów. Dla porównania obecna kapitalizacja rynku bitcoina to około dwa biliony dolarów. Już teraz mądrzy inwestorzy zaczynają się pozycjonować, podczas gdy większość